No i teraz, proszę Państwa, emocje sięgają zenitu, bo oto ostatnia para. Martin Schmitt, mistrz świata, yy, no, największa gwiazda ostatnich dwóch sezonów w skokach narciarskich, a po nim nasz Adam Małysz. Martin Schmitt dlatego startuje z pięćdziesiątym numerem, że wczoraj w kwalifikacjach nie wystąpił i zgodnie z regulaminem ustawiło go to na ostatniej pozycji. Podobno specjalna, celowa zagrywka Niemców, żeby podnieść atmosferę, żeby podgrzać, a teraz ładny skok daleki w granicach sto piętnastego metra, w granicach punktu tego K, punktu kalkulacyjnego lądował Martin Schmitt. Zobaczymy, co na to Adam Małysz. No nie jest zachwycony oczywiście trener Reinhard Hess. Małysz w świetnej formie, mam nadzieję, że wytrzyma psychicznie to napięcie, które bez wątpienia w tej chwili jest. Wszyscy już oczekujemy wspaniałych skoków od Adama Małysza. No fakt, że właściwie tutaj na turnieju czterech skoczni od początku i na treningach, i w kwalifikacjach, i w konkursach zasadniczych poniżej pewnego wysokiego, naprawdę wysokiego poziomu nie schodzi. Wspaniały skok Adama Małysza, tak, sto piętnaście metrów, sto czternaście punktów Martina Schmitta. Za chwilę zobaczymy Adama Małysza. Na, nie, na razie Schmittowi daje to no, gdzieś w granicach piątej, szóstej pozycji i Adam Małysz rusza. Trzymamy kciuki. Lewa narta troszkę ucieka, jak zawsze, ale to jeszcze niczego nic nie znaczy. Bardzo ładny skok. Czy dalszy od Martina Schmitta? Chyba nie. Chyba gdzieś sto trzynaście, sto czternaście metrów. Wszystko rozstrzygnie się w drugiej serii. A więc Janne Ahonen. A jednak sto siedemnaście metrów Adam Małysz. sto siedemnaście. Noty zbliżone do tych, które otrzymywał Schmitt. sto osiemnaście i jedna dziesiąta punktu. Już wyświetlają się te wszystkie noty na tablicy. I za chwilę, tak, Apoloniusz Steiner skiwa z y, podziwem głową. sto siedemnaście metrów Adam Małysz, no ale Schmitta oczywiście też zobaczymy. I oto Adam Małysz, proszę Państwa. Zaciśnijmy kciuki. No, w ciągu kilku dni narciarski świat przypomniał sobie o dwudziestotrzyletnim Polaku z Wisły. Skromny chłopak. Mówię chłopak, choć to przecież dwudziestotrzyletni mężczyzna, żonaty, trzyletnia córeczka, ale bardzo ustabilizowany, bardzo poważny, bardzo serio.
Leć, leć jak najdalej, leć! Piękny skok Małysza, fantastyczny skok! No, czy ten skok da mu? To jest na pewno rekord. Schmidt się tylko uśmiechnął, on i tak dzisiaj nie wygra. Uśmiechnięty Tajner. No, wspaniały, proszę Państwa, prezent dla polskiego sportu w dniu Nowego Roku. Bardzo pięknie się nam zaczyna ten rok dwa tysiące pierwszy w polskim sporcie. Tym wspaniałym skokiem, fantastycznym, ani nie zadrżał na chwilę, dopiero tutaj. Ten telemark nawet przysiadł lekko, ale ustał sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Coś nieprawdopodobnego. dwieście pięćdziesiąt cztery i dwie dziesiąte punktu. No i teraz będziemy trzymali kciuki. Oczywiście nikomu źle nie życzymy, ale jakby było wspaniale, gdyby Małysz dzisiaj wygrał konkurs w Garmisch-Partenkirchen. No więc wielka radość Małysza. Niezależnie od tego, co się teraz wydarzy na skoczni, jeszcze mamy pięciu wspaniałych zawodników. To był fantastyczny występ znów Polaka. Wielka forma Adama Małysza.
W Ga-Pa Małysz wskoczył już na podium, ale szóste miejsce w pierwszej serii sprawiło, że minimalnie przegrał z Kasai i Wasiliewem.